Co on robi? Co on robi? No chyba go zaraz ścielę przez łeb. Co mi tu grasz? Przecież ja mam cię blisko. Co robisz te miny? W teatrze sobie rób i tak dalej. To niby teraz ja sobie z tego żartuję, ale prawda jest taka, że człowiek się uczy, no. I teraz przy czwartej części dalszych już chyba nie będzie, no bo ja już wszystko umiem, no to co będziemy kręcić? Nie, nie ma co.
Bo to, to wychodzi takie doświadczenie w teatrze lalkowym. No, Ryszard jak gra, odgrywa scenę, to tak rękami rusza, jakby tą lalką machał.
Macham ze strachu. Ze strachu. Musisz przyznać, że też nie byłeś pewny tego, że biorąc prawie całą obsadę z Białegostoku, ludzi, którzy no nie, nie umieją grać w filmie, to nie są filmowi aktorzy.
No, ale to na tym, na tym polega ich przewaga nad innymi, że są przede wszystkim bardzo utalentowani, bardzo malowniczy e, i nieznani. I nieznani. W związku z czym to nie jest Mikulski, co odgrywa Klossa, tylko to są... Oni się z nikim innym nie kojarzą, tylko z tym filmem, prawda?
Tak, że za swoich czasów aktor nie musiał być szczególnie przystojny, lalkowy. Mógł się schować za parawanem, sprawnie ruszać ręką. I to wszystko. No, zdarzały się wyjątki, nie? Ale norma była taka, że nie były. W każdym razie, ja po każdym filmie u Pana Boga mam niedosyt pana Ryszarda. Myślę, że powinno go być więcej. I będę miał też niedosyt, jeśli to się skończy na czwartej części. Państwo jesteście za piątą? Nieźle, jeszcze nie obejrzeliście czwartej, już jesteście za piątą. W takim razie zapraszamy Was na spotkanie z niezwykłymi bohaterami. Wielkie brawa dla naszych twórców. Jacek Bromski, pani Katarzyna Śmiechowicz i e, Ryszard Doliński schodzą ze sceny, a Państwo już teraz zapraszam, zanurzajcie się w piękny, sielankowy, niezwykły świat, który jest tylko tu na Podlasiu.